No dobrze, to jedziemy z tym koksem. Jest poniedziałek, wolny, bo 11 listopada. Będzie to chyba ostatni dzień na wyjazd na moto w tym roku. Biorąc pod uwagę aurę, która obecnie panuje, jest już coraz zimniej. Ten tydzień ma nie być zbyt miły. Także ostatnia przejażdżka przy okazji odwiedzin. Obieram sobie kurs na Konstancin. Zapewne z wielu was powie, że jest to dziwny kierunek. Czemu nie jadę przez miasto? Otóż właśnie dlatego, że jest 11 listopada, manifestacje, strajki, wszystko. Huk wie, co się będzie działo. Do tego jest cała masa objazdów, robót. Dlatego jadę tędy. Coś mi cały czas niemiłosiernie wali w kask. Nie wiem, co to jest. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Można powiedzieć, że jest to pierwsza kamerka z komentarzem, którą nagrywam tak na serio. Oczywiście pomijając to, co robiłem wcześniej, czyli testowanie sprzętu, różnych ustawień dla sprawdzenia, czy będzie mnie słychać, czy nie będzie mnie słychać, jak to ustawić, żeby było najlepiej. Oczywiście jazda tam zupełnie inaczej wyglądała. Głównie mówiłem raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, test mikrofonu. Jedziemy z prędkością 127 na godzinę, 5000 obrotów i tak dalej. Tylko i wyłącznie po to, aby później zobaczyć, jak dźwięk ma się do warunków na zewnątrz. Także ta kamerka będzie pierwszą kamerką nagraną już tak bardziej na poważnie, żeby złożyć dźwięk z obrazem. Zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Czyli taki, można powiedzieć, test ostateczny. Nie wiem, czy zamieszczę ten filmik. To się okaże.
Zgodnie z planem komentowane kamerki będę zamieszczać u siebie na kanale w przyszłym roku. Od samego początku. Mam pomysł na 4 kamerki na dzień dobry. Tak aby zamieścić wszystko od razu na kanale i puszczać wam co jakiś czas. Oczywiście standardowo z tygodniowym odstępem, czyli prawdopodobnie, jeżeli nic nie ulegnie zmian, co sobotę będzie wpadał jeden filmik. A to dlatego, żeby nie wrzucić wszystkiego naraz, żebyście przez dłuższy okres czasu mogli sobie coś obejrzeć. Oczywiście mógłbym włożyć wszystko naraz, ale obejrzelibyście to jednego dnia, a później miesiąc czasu czekalibyście na kolejne nagrania, więc wydaje mi się, że ta opcja jest znacznie lepsza. Jak już wspominałem, mamy listopad. Jest trochę zimno, ale nic no. No to trzeba ruszyć. 9 km temu dostałem informację o rezerwie. Przede mną jeszcze jakieś 20 km. No albo 25. Także gdzieś po drodze trzeba się będzie zatankować. Ale to już bardziej chyba w Konstancinie. Cóż, jedziemy sobie naokoło troszeczkę, ale to w sumie nawet lepiej, ponieważ nie będę się co chwila zatrzymywać na światłach. Także bardziej ekonomiczna jazda. Przy okazji macie po raz kolejny możliwość podziwiania wspaniałych tras, które dostaliśmy do użytku ostatnio w Warszawie, a które pokazywałem już na poprzednich nagraniach. Tak a w ogóle to oczywiście się zacząłem, bo powinienem powiedzieć witajcie na moim kanale przy kolejnej okazji, kolejnej nagrywki. Aczkolwiek, tak jak już powiedziałem na początku, nie wiem, czy ten film zostanie opublikowany. Wszystko wyjdzie w praniu, zobaczymy, jak przyjmiecie w ogóle pomysł takich kamerek z komentarzem. Mam nadzieję, że dobrze oczywiście, że będzie wam się to podobać. Docenicie jakiś tam mój trud, który wkładam w robienie tego.
Jak widać, ruch jest całkiem umiarkowany, ale nic dziwnego, jest godzina popołudniowa. Powroty po długim weekendzie dopiero nadejdą. Okej, nie jesteśmy najszybsi na trasie, dajmy się wyprzedzić. No i cóż, tak jak mówiłem, co tydzień będę wam rzucał kamerkę. Jeden filmik na tydzień, chyba że wydarzy się coś ciekawszego. Albo złożę jakiś filmik dla kogoś innego, to będziecie mieli więcej filmów. Ponieważ na kanale nie wrzucam tylko nagrywek z przejazdów na moto, ale również jakieś nagrywki z wyścigów, tudzież z moich wizyt na lotniskach, bądź gdziekolwiek indziej, gdzie wyląduję z kamerą i sfilmuję coś wartego pokazania. No i cóż, i to było chyba na razie na tyle. Bo dziwnie czuję się, mówiąc sam do siebie, jadąc na motocyklu. Normalnie nie rozmawia się ze sobą. Już tym bardziej na moto. No chyba że masz interkom jakiegoś pasażera z tyłu, albo jedziecie na trasie z jakąś grupą ludzi. Nie macie możliwości porozmawiania właśnie przez jakiś interkom. Chociaż w sumie w samochodzie też się jedziesz samemu, to też za bardzo do siebie nie mówisz. Także jest to na pewno dziwne uczucie. Rozmawianie samemu do siebie, mówienie, jadąc na moto. Nie wiem, do szyby, tudzież do mikrofonu przede mną. Oczywiście raduje mnie tylko ta świadomość, że wiem, że to się nagrywa i ma to jakiś cel, <laughs> ale mimo wszystko, jak na razie, jak na początki czuję się dosyć dziwnie. Także wybaczcie, jeżeli ta kamerka nie jest zbyt interesująca i nie zawiera zbyt bogatych treści. Ale w sumie jest to test, w sumie nie wiem, czy będzie publikowany. Także wydaje mi się, że będzie całkiem okej.